Dwa lata bardzo trudne. Z czego to wynika? Z sytuacji jednak pokowidowej, bo to nawiązuje dalej, gdzieś tam mamy tą, tą sytuację. Ale obecnie to jest sytuacja, którą mamy ze względu na sytuację ogólnoświatową. Ta trudność jest ewidentnie związana ze spadkiem popytu. My mamy bardzo zdywersyfikowaną ofertę. Sprzedajemy do tak wielu swoje wyroby, swoje produkty, sprzedajemy do tak wielu kanałów i różnych branż, że to powoduje naszą taką stabilność, nawet w okresach takiego kryzysu, który w tej chwili jest. Takim właśnie jakby ruchem wywołanym przez pandemię było, trzeba było w firmie po prostu postawić na działania, które w takim momencie będą dla klientów do zaakceptowania i niekoniecznie zawsze sprzedażowe. I za tym poszło tysiące szkoleń, powstanie całego systemu u nas webinarowego, Rawlplug Academy online'owego. Rawlplug Academy to znaczy, że mm, mamy, że tak powiem, swoją akademię, gdzie uczymy ludzi montażu, e, używania elektronarzędzi w, i bardziej skomplikowanych rozwiązań, które sprzedajemy w budownictwie. Bardzo mocno, że tak powiem, przez, przeszli, w okresie pandemii poszliśmy na online'owe ofertowanie, w ogóle na pracę online'ową. To wszystko dało całkiem niezłego kopa. To właściwie procentuje do dzisiaj, bo na przykład szkolenia to bardzo dobrze widzimy w tej chwili po zakupach, po tym, co klienci kupują, że był to bardzo dobry krok. Bardzo ważnym elementem, które wyróżnia, które naszą firmę, ale wyróżnia też wiele innych firm, ale na przykład nas odróżnia od konkurencji, to są innowacje i ciągłe wprowadzanie nowych produktów na rynek, nowych rozwiązań. To pcha do przodu, bo cykl życia produktu jest bardzo określony. W pewnym momencie produkt dany mają wszyscy i człowiek zaczyna konkurować tylko ceną. Oczywiście musimy być do, dopasowani cenowo do rynku, tak, ale Rawlplug zawsze stawiał na innowacje. Teraz wprowadziliśmy elektronarzędzia, pierwsze elektronarzędzia, o które można powiedzieć, że są polskimi elektronarzędziami od trzydziestu lat, bo wcześniej jakaś Celma, takie rzeczy były, których praktycznie nie, już nie istnieją. My mamy swoje elektronarzędzia, które w ciągu trzech lat, praktycznie w najbliższym ciągu trzech lat planujemy praktycznie całą produkcję już przenieść tutaj, jakby robić własnymi rękoma. Są to elektronarzędzia na najwyższym poziomie dla wykonawców, dla profesjonalistów, z bardzo długimi okresami gwarancyjnymi i na sprzęt, i na baterie. To też jest taki wyróżnik, bo przeważnie konkurencja daje jakieś trzy lata gwarancji na, jakieś, na coś, ale na, na drugą część już nie da tych trzech lat, no bo to wiadomo, to jest po prostu marketing. My dajemy trzyletnią na przykład gwarancję na wszystko, czyli na system bateryjny i na sprzęt. To jest jedyna taka oferta w Polsce, czyli szukamy raz nowych rozwiązań, nowych e, produktów, które chcemy wprowadzać i wprowadzamy na rynek i staramy się, by te produkty się odróżniały od konkurencji. Taka z, prosta zasada na sukces w sprzedaży. Ja się czuję kreatorem budownictwa. Z branżą budowlaną ja i moja firma jest związana od stu lat pod nazwą Rawlplug, wcześniej trzydzieści lat ponad, pod nazwą Koelner.
I zawsze czuliśmy się kreatorem budownictwa. Nie chcieliśmy po prostu ściągnąć z Chin trochę śrubek, żeby zarobić pięć złotych. Nas interesowało to, żeby ludzie brali od nas rozwiązania i traktowali naszą ofertę bardzo kompleksowo, tak? I to wydaje nam się, znaczy na pewno nam wychodzi. Czym ta nagroda jest dla mnie? Mm, ona nie jest dla mnie. Ja myślę, że jeżeli chodzi o naszą firmę, to takie słowa zawsze mówię, w firmie ważne są, ważni są ludzie. Czasem już tego nie mogę słuchać, że tak powiem, jak słyszę takie zdania. W naszej firmie naprawdę ważni są ludzie. Wskazówka dla tych, którzy aspirują, jest taka, że będą musieli ciężko pracować. A nie rok, nie dwa, nie pięć, nie dziesięć. My na to, gdzie jesteśmy, pracujemy trzydzieści lat. Tak? Ja oczywiście mówię jeszcze trzydzieści lat pod szyldem Koelner, a od stu lat to, co cały know-how, który kupiliśmy, że tak powiem, angielski, czy kupiliśmy najstarszą firmę w historii w ogóle zamocowań, firmę, która wymyśliła kołek rozporowy i opa- opatentowała, no to to jest sto lat. No to ja życzę powodzenia wszystkim tym, którzy będą próbowali dogonić nas w sto lat.